Od 2010 roku w chińskiej fabryce koncernu produkowany jest silnik Hyundai G4FG o pojemności 1,6 litra. Złomaczy. Najbardziej znanym problemem jednostek tej rodziny jest zacieranie się cylindrów. Aby szybko go nagrzać, blisko silnika umieszcza się mały kolektor katalityczny, a w przypadku zniszczenia katalizatora jego cząstki często trafiają do komór spalania olejnych V. Blok cylindrów jest tutaj wykonany z aluminium z otwartym płaszczem chłodzącym i cienkimi wkładkami, których sztywność jest niska. A podczas aktywnego użytkowania lub regularnego przegrzania cylindry często poruszają się po elipsie, po czym pojawia się postępujące zużycie smaru. Niska żywotność obwodu. Silniki wyprodukowane przed 2014 rokiem miały niezbyt niezawodny łańcuch rozrządu, który często rozciągał się do 150 tysięcy kilometrów. Potem przyszedł łańcuch rolkowy. Niewielkie uszkodzenia. Wadami tego silnika są głośna praca wtryskiwaczy, niska żywotność wsporników silnika, częste wycieki spod pokryw zaworów oraz płynna prędkość obrotowa spowodowana zanieczyszczeniem przepustnicy. Producent twierdzi, że żywotność silnika wynosi 180 tysięcy kilometrów, ale zwykle osiąga ona do 300 tysięcy kilometrów.